Ladies and gentlemen, welcome to the main event.
Siema, witajcie na Catch and Relax w inkubatorze małego kanału wędkarskiego. Druga już edycja tej inicjatywy. Pierwsza edycja zakończona całkiem niedawno. Wygrał kanał Fifen Wędka prowadzony przez kolegę Dawida. Tutaj wyświetla Wam się link do tego kanału. Możecie sobie zobaczyć, jak prowadzi swój kanał, jakie publikuje filmy i możecie zostawić mu suba. Dawid dąży do tego, żeby osiągnąć tysiąc subskrypcji. To też jest główne założenie tej inicjatywy inkubatora wcześniej młodego kanału wędkarskiego, a teraz małego kanału wędkarskiego. Cały pomysł rozpoczął się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tutaj wyświetla Wam się kolejny link, jeżeli ktoś chce zobaczyć, o co tam chodziło. A teraz przejdźmy już do zasad. Jeżeli chodzi o pierwszą i główną zasadę, to nie zgłaszaj swojego kanału, jeżeli nie spełniasz tych trzech założeń, które za chwilkę usłyszysz. Jeżeli zamieścisz swój kanał w propozycjach, pomimo tego, że wiesz, że nie spełnia on tych oczekiwań, to znaczy, że po prostu nie szanujesz mojego czasu, nie szanujesz mojej pracy, mojej inicjatywy po to, żeby wybierać te kanały spośród tych kanałów, które spełniają takie warunki. Dlatego lepiej, żebyś poczekał, spełnił te warunki, które za chwilkę usłyszysz i wtedy zgłosił swój kanał, ponieważ jeżeli zrobisz to już na tym etapie, a nie spełnią tych warunków, twój kanał straci możliwość wzięcia inkubatora małego kanału wędkarskiego i to na zawsze i w tej edycji, i w kolejnych. Chodzi o to, żebyśmy szanowali swój czas i szanowali inne osoby, które prowadzą kanały i które spełniają te wymagania. Jakie to wymagania? Już Wam wszystko mówię. Jeżeli chodzi o pierwsze z założeń inkubatora małego kanału wędkarskiego, Twój kanał musi mieć mniej niż tysiąc subskrypcji w momencie, kiedy trafia jako propozycja do inkubatora małego kanału wędkarskiego. Być może na przestrzeni roku, teraz mamy kwiecień, być może na przestrzeni roku osiągniesz już te tysiąc subskrypcji. Absolutnie nie będzie to dyskwalifikować nikogo od wejścia do finału. Druga z zasad to publikowanie filmów przez co najmniej sześć miesięcy. Już tłumaczę, o co chodzi. Jeżeli swój pierwszy film zamieściłeś na przykład w październiku, ten miesiąc jest brany jako pierwszy z miesięcy, który publikowałeś. Październik, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Jest sześć miesięcy przed kwietniem, czyli przed tym etapem, który został zamieszczony, możesz zgłosić swój kanał. Natomiast jeżeli rozpocząłeś swoją przygodę z YouTube'em i twój pierwszy film pojawił się w listopadzie, listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec. Kwiecień jest dopiero szóstym miesiącem, więc nie minęło jeszcze sześć miesięcy i możesz dopiero zgłosić się na kolejnym etapie. Ostatnia, trzecia, bardzo prosta zasada. Na Twoim kanale musi być przynajmniej sześć filmów. Jest to bardzo istotne po to, żebym mógł wybrać spośród kanałów, które się zgłoszą, taki, który przekazuje dobre treści wędkarskie, który przekazuje fajne filmy dla widzów, po to, żebym ja też swoim widzom mógł polecić coś, co jest wartościowe. Wydaje mi się, że jest to bardzo proste i oczywiste.
Jeśli chodzi o nagrody w inkubatorze małego kanału wędkarskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, na pewno możecie spodziewać się, że będzie grubiej niż w poprzedniej edycji. A co w poprzedniej edycji dla Fifen Wędka? Po pierwsze, jest to mój przyjazd na wody Dawida. Tam wspólnie powędkujemy, tam nagramy wspólnie film, który ukaże się oczywiście na moim kanale. I dodatkowo w tym czasie, kiedy pojadę do Dawida, będziemy razem nagrywać filmy, będziemy razem wędkować. Postaram przekazać mu się też troszeczkę swojej wiedzy, którą zdobyłem, jeżeli chodzi o algorytmy, jeżeli chodzi o S E O, jeżeli chodzi o pewne takie spójne założenia podczas prowadzenia kanału, które powinno się mieć na uwadze, powinno się o to dbać. I być może to też ułatwi mu dalsze prowadzenie kanału, plus filmy, które nagramy, pojawią się oczywiście na moim kanale, przez co zyska dodatkową promocję. Wędkarstwo po mojemu Mariusz Mariusz ufundował również dla Fifen Wędka i drugiego z finalistów, akurat jeśli chodzi o pierwszą edycję, dwie takie pamiątkowe nagrody, takie statuetki, które będą właśnie pierwszymi historycznymi takimi nagrodami, statuetkami, e, jeżeli chodzi o inkubator młodego, małego kanału wędkarskiego. Dodatkowo Lucol pięćset piętnaście, jeden z moich widzów, zaproponował, że każdy z uczestników finału, akurat jeżeli chodzi o pierwszą edycję, było tam pięć kanałów, ale tylko dwa publikują na bieżąco. Jest to Fifen Wędka i Wrzos Fishing T V. Jeśli pojadą do Irlandii, oczywiście przejazd na ich koszt, natomiast już w Irlandii mogą liczyć na jego pomoc, na zakwaterowanie, na wszystkie sprawy związane z logistyką. Także jeżeli któryś z finalistów będzie chciał wybrać się do Irlandii, Lucol, Lucjan tam na miejscu pomoże Wam i zadba o wszystko. Wisienka na torcie? Łukasz z kanału Wędkarstwo Luciołowca. Na chwilę obecną, kiedy nagrywam ten film, sto piętnaście tysięcy subskrypcji. Zaproponował mi, że również na jego kanale pojawi się promocja dla finalisty. Także Fifen Wędka może spodziewać się już w bardzo krótkim czasie dużego przyrostu subskrypcji, ponieważ Łukasz też na swoim kanale, na wielkim kanale, zamieści również promocję dla zwycięzcy, jeżeli chodzi o pierwszą edycję. Ja również ze swojej strony przewiduję jeszcze dodatkowe nagrody. Na chwilę obecną nie mogę powiedzieć, co to jest, ponieważ cały czas pracuję nad pewnymi rzeczami, które również u mnie pojawią się, kiedy będzie dziesięć tysięcy subskrypcji. Na co jeszcze możecie liczyć? Już samo zgłoszenie się do inkubatora małego kanału wędkarskiego daje Wam promocję. Ktoś będzie widział to, że się zgłosiliście, być może ktoś wejdzie na Wasz kanał, będziecie mieli dodatkowe subskrypcje, dodatkowych widzów. Jeżeli chodzi o finalistów, to już jest bardzo duża promocja, ponieważ w finale wszystkie te cztery kanały z czterech etapów, które się pojawią w tym roku, finaliści tych etapów wejdą do finału głównego na koniec roku.
I wszystkie te cztery kanały zostaną przedstawione na moim kanale moim widzom, ponieważ w finale to widzowie Catch and Relax będą decydowali, który z kanałów wygra edycję dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Trzy proste zasady, mniej niż tysiąc subskrypcji, pół roku zamieszczania filmów, przynajmniej sześć filmów na kanale, żeby można było to ocenić. Bardzo ważna rzecz. Jeśli nie spełniasz tych zasad, nie wpisuj na siłę swojego kanału po to, żeby się wyróżnić, popisać, ponieważ twój wpis zostanie usunięty, a kanał straci możliwość na zawsze wzięcia udziału w I M K W, czy to w kolejnej edycji dwa tysiące dwudziestego drugiego, czy w dziesiątej edycji dwa tysiące trzydziestego. Tak długo jak będę prowadził swój kanał, tak długo będę chciał tą inicjatywę z dwa tysiące dziewiętnastego roku podtrzymać. W każdym razie zapraszam do zabawy, traktujmy to jako zabawę, a przy okazji pomoc dla tych mniejszych kanałów, tym bardziej, że w tej chwili ciężko wypromować się na YouTubie, jest bardzo duża konkurencja i tych kanałów jest coraz więcej. Dziękuję Wam bardzo za odwiedziny. Oczywiście, jeżeli ktoś się wybiera na ryby, połamania nad wodą.